Witajcie, tutaj TheMattesz w pierwszym Pyknijmy w Sniper Elite. Jest to pierwszy odcinek. Zagrajmy właśnie taką oto grę. Od razu co ja zawsze lubiłem robić tej misji, ponieważ więcej już grałem w tę grę. Na początku zawsze rozwalałem tego czołga. Po prostu go. Plus tej gry jest właśnie taki, zobaczcie. Strzela w jakieś o. No i leci właśnie. Pokazany jest tor lotu kuli. To bardzo mi się podoba w tej grze. Jakiś Rusek nas już dojrzał. Ale my go szybciej. Zbieram. Może go zeskanuje? O, wyszedł. Hardcore, skacze. Dobra, już mamy go. O, ale by mnie rozwaliło prawie, gdyby to. Ale my się nie boimy i idziemy dalej. O fuck, to było? O fuck. Tylko chciałem sprawdzić, czy on dalej żyje. Mój broń. 3. No i tutaj będzie właśnie spotkanie z informatorem.
You don't look so good.
Got pinned down by NKVD.
But you've the intel on the fuel dump.
Yes, here's the layout. Main valve and control panel are right.
No, będzie taka misja w nocy, w której będziemy musieli
But there's a problem. The commander left the camp this morning unexpectedly.
wyczyścić prawie całą mapę z wszystkich gości i później
He won't be back for 4 days with the next fuel shipment train.
Okay.
czekać na przyjazd takiego jakby
I can wait 4 days.
Wait!
komendanta, czy jakiegoś takiego gościa.
What? My friend was taken alive. Help me rescue him.
No i później jak on coś tam będzie zapisywać, później my tam wejdziemy i go zabijemy, weźmiemy te dane i uciekniemy.
You'd only slow me down. Show me where. And the closest safe place I can leave him.
Tyle będzie to w naszej misji. Tyle na razie wam powiem o tej misji. Dalej nic nie będę zdradzać, żeby było ciekawiej. Właśnie tutaj nie będę czekać na tego informatora, aż on nas zaprowadzi, bo ja wiem, gdzie to iść. Masz także wskazuje nam drogę ta oto strzałka czerwona, czerwony wskaźnik.
Tam, jak pamiętam, chyba będzie rotek. Go takim oto sposobem zbierzemy. O. Pyk. Myślałem, że walnę w drzwi, ale trafiłem tak, jak chciałem. Szkoda, że trzeba w ten zawór łupać. Ten snajper, pamiętam. Zostaw broń. Dobra, nikogo nie ma, ale widzę gościa. Będzie przy naszym... To... A nie, to coś innego. Będę śledził. O, jest gość. Dobra. Dobra, będzie taki krótki filmik. W każdej misji